A pszczółki pracują ostro. Trzmiele też. Póki jeszcze są kwiaty, to robią co mogą. Sporo ich tu jest. Tylko ciekawe, dlaczego więcej ich jest przy kwiatach fioletowych, a przy białych praktycznie wcale, wcale nie ma. O, tutaj się coś jeszcze przyplątało. Jakieś żyjątko. A przy białych sporadycznie jakaś tam się znajdzie pszczółka. Niech pracują, zapylają. No, cholernie pożyteczne stworzenia. O, pan trzmiel. O, tam dwa się wbiły. Ciekawe, czy nie będzie awantury. Tutaj jakiś chyba bąk przyleciał. To rzecz duża. Ten jest dosyć dużych rozmiarów. Gdzie ty tutaj się schowałeś? O, ten jest spory. Jak to możliwe, że one latają w ogóle? No fajnie. Odwiedziliśmy sobie nasze kochane owady. Teraz damy im trochę spokoju. Niech sobie dalej zbierają nektary.